To jedno z najbardziej niezwykłych uzdrowisk w Polsce. A że trochę ich już w Polsce widziałem, to naprawdę wiem, co mówię. To miasto położone w sercu Gór Izerskich znane jest ze swojego wyjątkowego klimatu i leczniczych wód mineralnych, które przyciągają turystów i kuracjuszy od wieków. Mnie jednak najbardziej przyciągnęła tu hala spacerowa. Spójrzcie, jak ona wygląda, coś pięknego. W domu zdrojowym znajdziecie nie tylko halę, ale i muzeum zdrojowe. Ciekawe, polecam. No i wieżę zegarową, z której możecie, przy dobrej pogodzie, zachwycić się okolicą z 46 metrów.
Oprócz tego, no jak na porządny zdrój przystało, park.
Jeśli to dla Was za mało, to w tym mieście znajdziecie też najwyższą w Polsce wieżę widokową, z której możecie zjechać zjeżdżalnią.
Super było!
Jest też tu kolej gondolowa, która zabierze Was na szczyt Stogu Izerskiego. Tu możecie pojeździć na nartach, w okolicy też jest co robić, więc nudy tu nie zaznacie. Mowa o Świeradowie Zdroju. Polecam Wam wybrać się tu o każdej porze roku. A więcej ciekawych miejsc znajdziecie na naszym kanale na YouTubie W Polskę na Weekend. Do zobaczenia na trasie.